Amerykańscy urzędnicy poinformowali swoich europejskich odpowiedników, że Waszyngton jest gotowy zapewnić strategiczne wsparcie, w tym wywiad, nadzór i rozpoznanie, dowodzenie i kontrolę oraz zdolności obrony powietrznej, aby wesprzeć wszelkie działania naziemne pod europejskim dowództwem. Oferta USA jest uzależniona od zobowiązania się stolic europejskich do stacjonowania dziesiątek tysięcy żołnierzy na Ukrainie, a umowa wciąż może zostać unieważniona, twierdzą urzędnicy. Jak dokładnie miałyby działać gwarancje bezpieczeństwa? Właściwie to jedna z rzeczy. Nie mogę powstrzymać się od śmiechu. To ponury żart, ale chcą być częścią sił pokojowych. To zabawne, bo to oni mieliby zapobiec rosyjskiej inwazji, co jest dość sprzeczne z intuicją, prawda? Ławrow żartuje. Nie mówi poważnie. Rosjanie nie będą zaangażowani. Być może obie strony będą musiały przestrzegać wymogów transparentności w kwestii przemieszczania się w obrębie niektórych Granic. Widzieliśmy to w innych częściach świata. Może to właśnie miał na myśli, mówiąc o udziale. Ale jeśli chodzi o rzeczywiste gwarancje bezpieczeństwa dla Ukraińców, to nie będzie żadnego rosyjskiego zaangażowania. Plan zapewnienia stabilizacji na Ukrainie po wojnie został przedstawiony Zełenskiemu przez dwóch naczelnych dowódców brytyjskich sił zbrojnych. Szefa sztabu obrony, admirała Toniego Radakina i jego następcę, Marszałka lotnictwa Richarda Nightona.